Zachodnie przedmieście Wrocławia, czyli Przedmieście Mikołajskie, Nikolai-Vorstadt, ma tak bogatą historię, że jeszcze przez jakiś czas jej się przyjrzymy. Dzisiaj natomiast chcemy przybliżyć Państwu kilka ulic dawnej, bo wzmiankowanej już w 1203 roku rybackiej wioski Czepinę, czyli obecnego osiedla Szczepin. W 1241 roku wieś ta została przez Henryka III Białego podarowana klasztorowi Świętej Klary. Wieś była oazą polskości, gdyż do XVIII wieku zamieszkiwała ją ludność polska. Czepinę pozostawał wsią aż do początków XIX wieku, gdy w latach 1808-1814 nastąpiło całkowite zburzenie murów obronnych i bram wjazdowych do Wrocławia. Czepinę stał się częścią ówczesnej aglomeracji. Początkowo w losach już wówczas osiedla nic nie zmieniło. Pierwsze zmiany zaczęły być widoczne dopiero w połowie XIX stulecia, gdyż przez osiedle przeprowadzono linię kolejową biegnącą do Poznania. Dzięki temu pomiędzy dwiema szczepińskimi stacjami kolejowymi, które wówczas nazywały się Breslau-Popelwitz i Breslau-Nikolaitor, dzisiejszy Wrocław-Popowice i Wrocław-Mikołajów, zaczęto budować magazyny, warsztaty, zakłady przemysłowe i domy mieszkalne. Do tych wszystkich obiektów trzeba było jakoś dojechać. Budowano więc ulice. Oczywiście główną arterią biegnącą przez Przedmieście Mikołajskie w kierunku zachodnim była ulica Friedrich-Wilhelmstrasse, czyli obecna Legnicka, lecz nie o niej chcemy dzisiaj opowiedzieć. Inną, znaną już w roku 1556, bo tak zostało zapisane w księgach ławniczych, jest obecna ulica Zachodnia. W 1556 roku stał przy niej tylko jeden budynek, a sama ulica była bardzo krótka, więc taką też nazwę jej nadano. Obowiązywała ona aż do roku 1910. Wówczas uliczka została znacznie wydłużona, a kroniki zanotowały, że stanęło przy niej aż 18 numerów. W związku z tym, że ulica krótka już taką krótką nie była, postanowiono zmienić jej nazwę. Pamiętamy, że Szczepin wyznaczał wówczas zachodni kraniec miasta, więc ulicę nazwano Zachodni Kraniec. Wspomniany już wcześniej rozwój kolei spowodował przedłużenie ulicy Zachodni Kraniec aż do samej Legnickiej. Wybudowano przy niej wiele domów, a przy skrzyżowaniu z obecną ulicą Głogowską, dawniej Glogauer Straße, wybudowano kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla. Wiemy więc już, że na zachód od centrum Wrocławia biegły dwie ulice, obecna Legnicka i Zachodnia. Jednakże obie były poprzecinane prostopadle biegnącymi do nich mniejszymi uliczkami. Jedną z ciekawszych arterii była obecna ulica Litomska.
W 1873 roku zaprojektował ją Ludwik Winkler. Jej budowa trwała do roku 1891. Ulica nosiła nazwę wywodzącą się od swojego założyciela, czyli Ludwigstrasse. Niestety Ludwik Winkler niezbyt długo cieszył się z posiadania ulicy swojego imienia. Przejęło ją miasto i zmieniło nazwę na Leutenstrasse. Nadając jej tę nazwę, miasto upamiętniło zwycięstwo Fryderyka II nad wojskami austriackimi pod Lutynią. Bitwa ta była jedynie epizodem wojny siedmioletniej, czyli tak zwanej wojny o Śląsk. Dzięki temu zwycięstwu Fryderyk II zyskał przydomek Wielki, a Wrocław wrócił pod panowanie niemieckie. To, co przez wiele dziesięcioleci było z wielkim mozołem budowane, całkowicie zniszczyła II wojna światowa. Wszystkie kamienice przy ulicy Zachodniej i Litomskiej zostały doszczętnie zburzone. Po zakończeniu wojny rozpoczęła się odbudowa całego Szczepina. Ulica Litomska była Litomską jeszcze przez 3 lata. W 1948 roku nadano jej nazwę działaczki komunistycznej Małgorzaty Fornalskiej. Nazwa ta obowiązywała aż do 1992 roku. Wtedy przywrócono ulicy jej historyczną nazwę i do dziś mamy ulicę Litomską. A o innych ulicach Szczepina opowiemy Państwu w następnym programie.